Grupy teatralnej A BezNas(z)Wy w przedstawieniu pod tytułem A ty dokąd zmierzasz, co wybierasz?
Pozwól mi spróbować jeszcze raz. Niepewność mą wyleczyć, wyleczyć mi. Za pychę i kłamstwa, same nałogi, za wszystko, co związane z tym. Wyśpistwo duże i małe, za mą niewiarę. Rozgrzesz mnie, no rozgrzesz mnie. No, no, no. Panie mój.
Tato? Dlaczego pijesz?
Żeby zapomnieć.
Zapomnieć? Ale o czym?
Żeby zapomnieć, że się wstydzę.
Dlaczego się wstydzisz?
Wstydzę się, bo piję.
Więc rób coś z tym, tato!
Precz do szkoły, smarkulo! Co za młodzież.
No muszę przyznać, że mi wyszedłeś. Może nie jak Hitler, ale nadal spoko. No to co? Idziemy! Co ty tutaj robisz? Przecież on już jest nasz!
Właśnie, że nie! Widzę dla niego pewną szansę.
Dlatego czegoś tego nawet człowiekiem nie można nazwać.
Daj mi jedynie 12 godzin.
Dobra, masz 12 godzin i ani minuty więcej. A jak nie zdążysz z czasem, to zabieramy cię ze sobą.
Przecież ja muszę coś z nim zrobić. On ma dom, żonę, córkę. Może nie wszystko jest stracone. Dzisiejszej nocy ktoś cię odwiedzi. To będzie twoja ostatnia szansa. Jeśli tego nie zrozumiesz, stracisz wszystko. Rozumiesz? Wszystko.
Co tutaj robisz? To moje miejsce.
Jestem twoją przeszłością.
Jaką przeszłością? Prędzej spodziewałbym się zobaczyć białe myszy.
Nie filozofuj. Zabieram cię w podróż.
Czyli idę.
Nie musisz. Przeszłość przyjdzie do ciebie.
O! O!
Powiedz mi, jak mnie kochasz?
Powiem ci.
Więc?
Kocham cię w słońcu i przy blasku świec. Kocham cię w kapeluszu i w berecie. Kocham cię w wietrze, na szosie i na koncercie. W bzach i w brzozach, w malinach i w klonach. Gdy śpisz i pracujesz skupiona. Gdy jajko rozstukujesz ładnie. Nawet wtedy, gdy ci łyżka spadnie. Gdy włosy grzebieniem rozdzielasz. Wczoraj, dziś i jutro, dniem i nocą.
A latem? Jak mnie kochasz?
Jak treść lata.
A jesienią? Gdy chmurki i chmurki?
Nawet wtedy, gdy gubisz parasolki.
A gdy zima posrebrzy ramy okien?
Zimą kocham cię jak wesoły ogień.
Ty naprawdę mnie kochasz.
Wyjdziesz za mnie?
Dość!
To jeszcze nie wszystko, co dla ciebie przygotowałem. To dopiero początek. Patrz dalej.
Monika, Kasia, Kasia. Tak, tak, tak było.
Co się tak gapisz? Już nie pamiętasz, jak było? Twoja żona, córka i ty. Jaka piękna i szczęśliwa rodzina.
Dość powiedziałem!
Spójrz, pamiętasz tą sytuację?
Witam, mam dla pana bardzo dobrą wiadomość. Otrzymuje pan awans i podwyżkę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Nie mnie powinien pan dziękować, tylko sobie. Ja tu jestem po to, żeby wynagrodzić państwu dobrą pracę i zaangażowanie.
Dziękuję jeszcze raz, panie dyrektorze. Nie wie pan, jaki to dla mnie zaszczyt.
Tak, tak, jestem najlepszy! Najlepszy!
To, co zobaczyłeś, należy do twojej przeszłości. Pomyśl o tym, pomyśl o tym, co straciłeś. A teraz twoja teraźniejszość.
Tak wyglądało twoje życie kiedyś. A teraz spójrz!
Witam. Dlaczego od tygodnia nie przychodzi pan do pracy?
Bo ja jestem najlepszy.
Człowieku, nasza firma nie może sobie pozwolić na utrzymywanie nierobów. Potrzebujemy ludzi solidnych, dyspozycyjnych, a pan, człowieku, spójrz na siebie! Brudny, niedomyty, w pomiętych ubraniach. Chyba będziemy musieli się pożegnać. Jednym słowem, zwalniam pana.
Ale pan nie może.
Ty już się lepiej nie odzywaj.
Nie, nie może. Nie może. Nie może.
Twoja przeszłość, twoje duchy. A teraz spójrz, jak będziesz wyglądał wkrótce.
Tyle razy obiecywałeś mi, że się zmienisz. Tyle razy ci wierzyłam, a teraz spójrz na siebie.
O co za cała awantura? O te trzy piwa. O Jezu.
O te trzy piwa? A czy pomyślałeś o tym, że nie mamy nic na zapłacenie czynszu? Kasia już cały rok chodzi w tej samej za małej kurtce. O te trzy piwa? Wiesz, ty już chyba nigdy się nie zmienisz. Odchodzę, może kiedyś zrozumiesz.
Tylko potem nie wracaj.
A teraz spójrz, co sądzą o tobie zwykli przechodnie, twoi sąsiedzi, ludzie, z którymi nawet pewnie słowa nie zamieniłeś.
Co mnie tam oni obchodzą?
Anka! Anka, hej! Anka, stój! Mam dla ciebie pewne newsy.
No dawaj.
Czy byłaś ostatnio na tej wyprzedaży?
A byłam, słuchaj, byłam. Tyle fajnych ciuchów, masakra.
No. Cudownie, ale wiesz co?
Sorry.
Widziałaś ostatnio naszego sąsiada?
No widziałam, gdzieś tam po ławkach się szwendał.
No dokładnie, taki był z niego dobry i przykładny człowiek, a teraz co z niego zostało?
Śmieci, no.
Dokładnie, a jego biedna żona i córka?
Tej córki to mi najbardziej szkoda. Cały rok w tej samej kurtce.
No dokładnie, a przecież jego żona taka przykładna i dobra kobieta. Straszne, co się dzieje z tymi ludźmi. No ale wracając do tej wyprzedaży.
Teraz spójrz, co stanie się z tobą w niedalekiej przyszłości, jeżeli nie zmienisz swojego postępowania i będziesz dalej zachowywał się tak jak teraz. Patrz uważnie. Słyszysz?
Co to? Czyj to jest pogrzeb?
Jak to czyj? Twój.
Nie.
Twój, to ty zadecydowałeś, jak chcesz żyć i jak chcesz umrzeć.
Nie. Ratunku! Ratunku! Nie, to nie może być prawda. Ratunku!
Tato?
Co ty tu robisz? Nie możesz mnie widzieć w takim stanie.
To nic, tato. I tak cię kocham i bardzo się stęskniłam za tobą. Nie martw się. Przejdziemy przez to razem.
Witam was. Powiedzcie coś o sobie.
Mam na imię Kasia, jestem córką alkoholika.
Nazywam się Monika i jestem żoną alkoholika.
Teraz twoja kolej. Proszę.
Mam na imię Arek. Jestem alkoholikiem. Wszystko zaczęło się dawno temu. Jeszcze w gimnazjum. Od jednego piwa. Koledzy mówili, z nami się nie napijesz? Co ty, piwo to nie alkohol. Jak piliśmy. Piliśmy raz, drugi, trzeci, kolejny, aż do czasu, kiedy dowiedzieliśmy się, że jeden z naszych kolegów zapił się na śmierć. To był szok. Dałbym wszystko, ażeby cofnąć czas. Dałbym wszystko, żeby wrócić przed te pierwsze piwo. Uwierzcie mi, oddałbym wszystko.
Dziękuję wam za te szczere wyznania. Powinniśmy pamiętać, że na terapii rodzinnej spotykamy się po to, by wyzbyć się z rodziny wszystkich problemów. Jedynym warunkiem naszego spotkania jest chęć działania. Każdy musi dokonać wyboru.
Ja już wybrałam. A ty co wybierasz?
Ja już wybrałam. A ty? Co wybierasz?
Ja już wybrałem, a ty co wybierasz?
Każdy z nas musi dokonywać wyboru w swoim życiu. Obyśmy zawsze wybierali te właściwe. To właśnie tym aspektem chcieliśmy zaprosić naszych aktorów. Natasza Teodorowicz. Adriana Smereczyńska. Martyna Lasowska. Dawid Czarnota. Jakub Pawełczak. Krzysztof Skupiński. Karol Caban. Pan Piotr Wajs. I ja, Michał Szalej.